Powiatowa Biblioteka Publiczna w Sieradzu zakończyła cykl warsztatów teatralno-literackich Dorosnąć czy nie dorosnąć? Oto jest pytanie. Grupa integracyjna złożona z dzieci i dorosłych wspólnie bawiła się i uczyła podstawowych technik teatralnych pod okiem pani Anny Kłanieckiej, reżysera Teatru Dzieci i Młodzieży. Podczas warsztatów uczestnicy zapoznali się z tekstami Antoine'a de Saint-Exupéry'ego, Danuty Wawiłow oraz Jeremiego Przybory. Celem zajęć były między innymi zabawa słowem, ruchem, rekwizytem, zestawienie widzenia świata dziecka i dorosłego oraz podobieństwa i różnice w wyobrażeniu bycia dorosłym. We wrześniu i październiku warsztaty miały formę stacjonarną. Uczestnicy na początku odkrywali tajemnice związane z dorastaniem, przeobrażaniem się, zmianami fizycznymi i psychicznymi zachodzącymi w człowieku, wykorzystując w czasie ćwiczeń ruch, elementy plastyczne, muzykę i wyobraźnię. Wszyscy ruszyli tropem Małego Księcia, by zastanowić się, co kryje się na kolejnych planetach i spojrzeć z dystansu na funkcjonowanie dorosłych. Od listopada warsztaty zmieniły formę ze stacjonarnej na zdalną. Symbole zostały te same, ale język wyrazu artystycznego się zmienił. Efektem końcowym warsztatów jest autoprezentacja online w formie etiudy. Gratulujemy inwencji, zachęcamy do dalszych poszukiwań literackich. Warsztaty zostały zorganizowane we współpracy ze Specjalnym Ośrodkiem Szkolno-Wychowawczym w Sieradzu w ramach projektu Pozwól mi szukać siebie, realizowanego w ramach programu Partnerstwo dla Książki, dofinansowanego przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego ze środków Funduszu Promocji Kultury.